Cześć, tu Dariusz. Witaj na kanale Lekcje Bankowości. W dzisiejszym odcinku wyjaśnimy, dlaczego awizowanie wypłat gotówki w banku jest konieczne, zwłaszcza w przypadku większych kwot. Może wydawać się, że wyjęcie gotówki z banku to zwykła czynność. Jednak przy wypłacie większych sum sprawa staje się bardziej złożona. Zrozumienie tego procesu pomoże Ci lepiej poruszać się w świecie bankowości i zrozumieć, dlaczego banki mają obowiązek kontrolować wypłaty dużych sum gotówki. Na początek wyjaśnijmy, co to właściwie jest awizowanie wypłaty. Awizowanie wypłaty gotówki to proces zgłaszania przez klienta bankowi chęci wypłaty większej sumy gotówki. W przypadku kwot, które są znacznie wyższe niż standardowe wypłaty, banki wymagają wcześniejszego zgłoszenia takiej transakcji. To właśnie nazywamy awizowaniem. Jest to procedura mająca na celu przygotowanie banku do wydania gotówki w odpowiedniej ilości, zapewnienie jej dostępności, a także umożliwienie odpowiednich środków bezpieczeństwa dla samej transakcji. Zgłoszenie powinno zostać dokonane na kilka dni przed planowaną wypłatą. Bank musi mieć czas, aby przygotować daną kwotę, a także upewnić się, że transakcja jest zgodna z regulacjami dotyczącymi przeciwdziałania praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu. Jak dokładnie wygląda procedura awizowania wypłaty gotówki? Zobaczmy krok po kroku, co dzieje się, gdy klient chce wypłacić dużą sumę gotówki. Krok pierwszy to zgłoszenie wypłaty. Klient musi zgłosić chęć wypłaty gotówki w wybranym oddziale banku. Może to zrobić telefonicznie, mailowo, za pomocą formularza online lub osobiście w placówce. Termin zgłoszenia zależy od banku, ale zazwyczaj powinno to nastąpić co najmniej 1 do 3 dni roboczych przed planowaną wypłatą. Krok drugi. Weryfikacja wniosku. Bank przeprowadza weryfikację zgłoszenia. Pracownicy banku mogą sprawdzać m.in. wysokość kwoty, źródło pochodzenia pieniędzy, szczególnie w przypadku dużych sum. Tożsamość klienta mogą również weryfikować poprzez identyfikację zgodną z procedurami przeciwdziałania praniu pieniędzy. Krok trzeci to zabezpieczenie gotówki. Jeżeli w banku znajduje się odpowiednia ilość gotówki, przygotowana jest ona na wypłatę. W przypadku dużych sum bank może zlecić przywóz gotówki z innego oddziału lub z magazynów bankowych. Może być konieczność zamówienia konwoju w takiej sytuacji.
Kolejny krok to potwierdzenie gotowości do wypłaty. Po przeprowadzeniu weryfikacji i przygotowaniu gotówki, bank potwierdza klientowi, że wypłata może zostać zrealizowana w ustalonym terminie. Klient może udać się do oddziału, by dokonać wypłaty. I ostatni krok, ostatnia czynność całego procesu to właśnie realizacja wypłaty. W dniu zaplanowanej wypłaty klient przychodzi do oddziału banku i przeprowadza transakcję. Pieniądze zostają wydane w gotówce, a bank zapisuje dane transakcje w systemie. Dlaczego w ogóle awizowanie wypłat gotówki jest wymagane? Możemy wyróżnić trzy kluczowe powody, dla których awizuje się wypłaty gotówki. Pierwszy to bezpieczeństwo banku i klienta. Duże wypłaty gotówki wiążą się z ryzykiem kradzieży zarówno po stronie banku, jak i też dla klienta. Procedura awizowania pozwala bankowi na przygotowanie odpowiednich zabezpieczeń, takich jak obecność ochrony w placówce, specjalne procedury przechowywania gotówki czy monitoring. Dzięki awizowaniu bank ma czas na odpowiednie środki ostrożności. Drugi powód to zarządzanie gotówką. Banki muszą odpowiednio zarządzać swoją gotówką, a wypłaty dużych kwot mogą spowodować niedobór gotówki w kasach, co z kolei wpłynęłoby na funkcjonowanie placówki. Dlatego tak ważne jest odpowiednie przygotowanie oddziałów na realizację takich transakcji. I ostatni powód to przeciwdziałanie praniu pieniędzy. Banki są zobowiązane do przestrzegania przepisów o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy oraz finansowaniu terroryzmu. Weryfikacja pochodzenia dużych kwot gotówki jest obowiązkowa. Awizowanie wypłat jest jednym z elementów tych procedur, ponieważ umożliwia sprawdzenie zgodności transakcji z obowiązującymi normami i przepisami. Specyfika obsługi gotówkowej w bankach na przestrzeni ostatnich lat uległa zmianie. W przeszłości gotówka była podstawowym środkiem wymiany, a banki pełniły kluczową rolę w jej dystrybucji i przechowywaniu. Wraz z rozwojem technologii i wzrostem popularności płatności bezgotówkowych, banki coraz mniej angażują się w obsługę gotówkową. Transakcje bezgotówkowe dominują na rynku, a same placówki bankowe zmieniają swoją specyfikę. Coraz więcej osób korzysta z kart płatniczych, przelewów online czy aplikacji mobilnych. W związku z tym wypłaty gotówkowe w bankach stają się mniej popularne. Większość osób woli płacić kartą, a banki dostosowują swoje usługi do tej zmiany. Wiele banków rezygnuje z tradycyjnych kas, zastępując je bankomatami i punktami bankowymi, które obsługują tylko przelew i płatności. Banki stopniowo zmieniają swoje placówki w bardziej nowoczesne jednostki, skoncentrowane na doradztwie i obsłudze bezgotówkowej.
Kolejną odpowiedzią na zmieniające się potrzeby rynku jest rozwój bankomatów, które umożliwiają wypłatę gotówki 24 godziny na dobę. Jednak wypłata dużych kwot z bankomatu jest ograniczona. Dlatego potrzebne jest wcześniejsze awizowanie wypłat w bankach. Podsumowując, awizowanie wypłat gotówki to procedura, która ma na celu zapewnienie bezpieczeństwa klientowi i bankowi, umożliwienie odpowiedniego zarządzania gotówką i realizację przepisów związanych z ryzykiem prania pieniędzy. Choć wydaje się to być prozaiczną czynnością, większe wypłaty gotówki są ściśle kontrolowane przez banki, aby zapewnić bezpieczeństwo transakcji i zgodność z regulacjami. Dzisiaj, w erze płatności bezgotówkowych, banki dostosowują się do nowych trendów, co zmienia specyfikę funkcjonowania oddziałów i wpływa na obsługę gotówkową. Mam nadzieję, że po tym odcinku rozumiesz, dlaczego proces awizowania wypłat gotówki jest ważny, a także jak działa faktycznie w praktyce. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnej lekcji bankowości.